Cześć, tu Dorota Ożóg. Jestem konsultantką firmy Mary Kay. Używam kosmetyków marki Mary Kay od 10 lat. W tym nagraniu pokażę Tobie, jak wykonuję sobie makijaż, który jest bardzo prosty, szybki, bardzo naturalnie wygląda i jest bardzo łatwy w wykonaniu. Jak będziesz chciała, będziesz mogła go sobie spróbować, odwzorować, wykonać te same kroki. Jeśli nie znasz jeszcze kosmetyków, którymi zobaczysz u mnie, jak ja to zrobię, to będziesz mogła do mnie napisać i przetestować, spróbować, zamówić. Zaczynam każdy dzień od wypielęgnowania sobie skóry, czyli przed makijażem bardzo ważne jest, żeby skórę oczyścić, złuścić, stonizować, to jest bardzo ważne, i odpowiednio nawilżyć. Mi świetnie służy taki program pielęgnacyjny do twarzy, który zapewnia wszystkie te kroki, które wymieniłam. Wtedy tak przygotowana skóra jest świetnie nawilżona, makijaż pięknie na niej naturalnie leży i nie trzeba go bardzo dużo. Mój makijaż będzie bardzo prosty, naturalny, a może z efektem wow, zobaczysz na końcu, więc zostań. Zaczynam od nałożenia kremu wyrównującego koloryt skóry. Nie jest to fluid, jest to połączenie fluidu z kremem, czyli dużo taka bardziej lekka wersja fluidu, który rozprowadzam sobie po prostu na dłoniach. Łączę najpierw i rozprowadzam zwykle rękami. O, nie robi maski, fajnie się rozprowadza, nie zastyga też na skórze. Buzia jest nawilżona, mięciutka, elastyczna i też pięknie zaczyna odbijać światło. A jeśli chodzi o wyrównanie kolorytu, no to jak sama widzisz, nie kryje idealnie, ale wyrównuje po prostu cały koloryt skóry. Mi to odpowiada. Ty, jeśli byś chciała uzyskać lepsze krycie, to oczywiście możesz dołożyć kolejną warstwę albo używać fluidu lub po prostu w miejscach, w których potrzebujesz, nałożyć korektor. Więc to są takie fajne wyjścia. Ale zobacz, że moja skóra już zaczęła lepiej odbijać światło. I o to właśnie chodzi. W kroku drugim nałożę puder sypki, który opruszy buzię jakby muśnięciem słońca. Natomiast cały czas będę mięciutka, nawilżona, naturalnie będę wyglądać, więc zostań ze mną, żeby to zobaczyć. Nakładam troszeczkę pudru na wieczko i już rozprowadzam po całej buzi.
Jak widzisz, nie tapuję, nie stoję przed lustrem, nie pilnuję czy równo. Ten puder rozprowadza się bardzo łatwo, ponieważ się pięknie integruje ze skórą i już. <laughs> Ale to nie wszystko oczywiście, bo przechodzimy do używania paletki, czyli w paletce mam... Ach, ciągle poprawiam te włosy, bo ciągle mi tu przeszkadzają. Jakby to zrobić? Może tak? O. Nie, nijak. Dobra, nieważne. <laughs> Sięgamy do paletki, a w paletce jest róż, rozświetlacz i bronzer przede wszystkim. Tutaj mam trzy cienie. Do nich zaraz przejdę, a tymczasem sięgam po pędzel do nakładania różu, rozświetlacza i bronzera i nakładam sobie bronzer leciusieńko. Taką kołyskę robię od szczytu ucha przez taki króciusieńki odcinek, maksymalnie do kości tutaj policzkowej. Taki gest, taki ruch sprawia, że policzek w efekcie będzie troszeczkę taki podniesiony, wypełniony i bardziej promienny. Teraz nałożyłam sobie puder rozświetlający i praktycznie w tym samym miejscu, tylko ciutkę powyżej, dodaję ten puder rozświetlający, robiąc też takie C na skroni. O, i to się mi świetnie sprawdza. Mogę sobie mój pędzel odwrócić i jeszcze to ładniej rozetrzeć. Nie mam lusterka, <laughs> robię to do telefonu, ale mam nadzieję, że jest ok. Więc <clears throat> kołyseczka taka i na skronie. I na końcu to bardzo fajnie wszystko razem <clears throat> będzie wyglądać, bez wysiłku. Nabieram róż na środek mojego pędzla, nie za wiele. I tutaj w obrębie kości ten róż nakładam mniej więcej takimi ruchami. Wiem, że są różne techniki, ale to jest moja ulubiona, świetnie się sprawdza. <clears throat> Szczególnie gdy się spieszymy, gdy nie mamy czasu albo nie lubimy stać przed lustrem, to to się robi najszybciej. Po prostu tu, gdzie szczyt kości, tutaj nakładam. O. Nie? Sięgam też po puder rozświetlający jeszcze raz, ponownie, żeby nałożyć sobie w okolice ust. O! <clears throat> Już widzisz, że moje usta już się powiększyły. <laughs> To jest taki trik, taki manewr, który szybciutko się robi, a daje duże rezultaty. Sięgnęłam teraz po pędzle do makijażu oka, ponieważ w mojej paletce są trzy cienie. Nałożę sobie bardzo szybciutko cień, który jest cieniem podstawowym, biszkoptowym, bez koloru, żeby tylko wyrównać powierzchnię.
Wklepuję go, to jest bardzo ważne. O, to mi się sprawdza, a ja mam bardzo trudną powiekę do makijażu, więc myślę, że jeśli u mnie się sprawdza, to u większości kobiet się sprawdzi. Wklepywanie tego cienia podstawowego, bo wtedy on tam wszędzie dochodzi. Później, teraz nałożę sobie taki cień, bokiem pędzla nabieram. Cień fioletowy, leciusieńko, to jest bardzo pastelowy cień. Wklepuję. O, tu mam lusterko. Wklepuję. Jak widzisz, nie wklepuję go ani tu i nie wklepuję go ani tu, tylko słupkowo, żeby unieść powiekę do góry. I jeszcze drugie oczko. Nabieram, jeszcze raz powiem, że boczkiem pędzla i słupkowo ku górze. Wklepywanie sprawia, że można po prostu przykleić cień w każdy zakamarek, szczególnie jak powieka jest opadająca, wiotka, czy też się wyświeca. To wszystko jest u mnie i to <laughs> się właśnie dlatego sprawdza. Wytarłam pędzelek i teraz nałożę jeszcze raz cień biszkoptowy na bok pędzla i dołożę go tutaj od środka, najeżdżając na ten cień fioletowy. O! I uwaga, teraz ten pędzelek przykładam w ten sposób i będę tutaj kółeczkami go rozprowadzać. To jest bardzo łatwe. Po prostu kręcimy kółeczka. O! Nie? Już coraz lepiej. Przykładam więc w ten sposób. Pokazuję dla wszystkich osób, które ten pędzelek macie, że to się świetnie sprawdza. Oczywiście fajne jest to, że każda z nas może sobie opracować swoją technikę, ale fajnie jest też podpatrzeć i spróbować, coś się sprawdza u kogoś. O. I to nie wszystko jeszcze, <laughs> ale spójrz, jak fajnie już zaczyna wyglądać oko. Teraz sięgam po taki pędzelek, którym sobie z góry nabiorę ten cień i przyłożę go w linię rzęs z góry, jeszcze raz, nie bokiem, z góry, taki pędzelek i przykładam po linii rzęs U dołu, żeby fajnie to oko wyglądało, tak jakby dół nawiązywał do góry, góra do dołu. Czyli jeszcze raz. On jest troszkę skośny, więc tym skosem przykładam sobie tutaj do linii rzęs dolnych. O. I teraz, uwaga, uwaga, będzie szara konturówka, która świetnie tutaj zagęści linię rzęs. Bardzo polecam tę konturówkę, dlatego że ona jest bardzo, bardzo plastyczna, czyli nie muszę umieć się nią malować, nie muszę tutaj robić tego porządnie i perfekcyjnie i równo nawet, bo wszystko się zaraz samo pięknie rozłoży. Już za chwileczkę pokażę dlaczego. Spójrz. Sięgam po taki pędzelek i rozcieram tę konturówkę. I dlatego nie muszę pilnować, że musi być równo, nie muszę stać, sprawdzać, nie muszę umieć, bo i tak ostatecznie wszystko będzie fajnie wyglądać. I już za chwileczkę, gdy dodam jeszcze tusz, to będzie to naprawdę wow, tak myślę. Więc drugie oko, króciutki odcinek, konturówka po linii rzęs, troszkę wyjeżdżam ku górze, unoszę lekko powiekę i po rzęsach. O! I uwaga, zaraz rozetrę moim ulubionym pędzelkiem do rozcierania. Zaraz powiem, dlaczego on jest taki mój ulubiony. I bardzo go lubię polecać. Sama używać i polecać. O! <laughs> Dlatego, że jest taki stożkowy, ma na środku samym najdłuższe włoski, potem otaczają go coraz krótsze, coraz krótsze i to sprawia, że ta linia potem jest w bardzo łatwy, szybki sposób taka rozproszona, czyli uzyskujemy takie zagęszczenie rzęs, ale nie jest to taka precyzyjna kreska, która mogłaby niechcący zamykać nam oko. Więc teraz przeczesuję i będzie tuszowanie i usta.
Moja szczoteczka jest stosunkowo malutka, ale świetnie uchwyca nawet najkrótsze włoski. Zaczynam tuszowanie od przyłożenia szczoteczki, przytrzymania zygzaczka i dopiero wyciągnięcia. I to się świetnie sprawdza, żeby otrzymać rzęsy nieposklejane, pogrubione i wydłużone, a nie posklejane. A nieposklejane rzęsy to makijaż odmładzający. Ok. Zaraz przybliżę, będzie bardziej widać to, co się tutaj wydarzyło. Przytrzymuję, zygzu, zygzu i wyciągam. I już wyciągam same końcówki. O. Gdy się uciapiemy, brzydko mówiąc, tak jak ja teraz, nie panikujemy, tylko zostawiamy, żeby wyschło. Dolne rzęsy tylko dotykam dosłownie szczoteczką, tak żeby nie dotknąć ciała, bo wtedy będzie takie, tak będą takie uciapane, a nie zaznaczone. Przechodzę do ust, a potem usuniemy to tutaj. Usta bardzo lubię, szczególnie latem, gdy są upały, wypełniać albo samym błyszczykiem, albo samą konturówką do ust. To jest mój ulubiony kolor, który bardzo też lubię polecać, dlatego że zauważyłam, że bardzo fajnie odmładza usta. Jest to taki pastelowy, zgaszony róż. Zobacz sama, jak się zmieni mój wygląd po nałożeniu tej konturówki. I to się właśnie dzieje u każdej kobiety. To jest takie fajne. I wypełniam całe usta.
Bardzo lekko, łatwo i przyjemnie. A teraz uwaga. Zeszło. <laughs> Właśnie. Kochane, więc makijaż, nie makijaż, lekki, łatwy, przyjemny, świeży, naturalny, niemocny. Moja buzia cały czas mięciutka w dotyku, czuję, jak oddycha, czuję, jak jest świeża, czuję, jak wszystko fajnie leży, nie czuję się zatapetowana, więc bardzo serdecznie polecam taką wersję makijażu, szczególnie na lato. Jeśli nie znasz, nie masz kosmetyków, w których czujesz się tak świeżo przez cały dzień, którymi możesz sobie taki lekki, naturalny makijaż uzyskać, to zachęcam Cię do poznania kosmetyków marki Mary Kay. Ja zakochałam się w nich już 10 lat temu, od 10 lat ich używam, bo to są kosmetyki, które sprawiają, że moja buzia oddycha, że czuję się świeżo, naturalnie, lekko podkreślona uroda. Bardzo są łatwe w użyciu, więc nawet jeśli nie potrafisz się malować, to i tak zrobisz się na milion. Jeśli ich nie znasz, napisz do mnie, udostępnię Tobie możliwość czy zakupu, czy przetestowania. Pomagam w doborze też kosmetyków, więc możesz przysłać do mnie swoje zdjęcie. Pomogę Tobie dobrać zestaw do makijażu i nauczę się malować. Miej wspaniały dzień, zostaw komentarz, jak Ci się podoba taki lekki, delikatny makijaż. A może jesteś zwolenniczką mocniejszych?